Cześć kochani, mam dla Was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ od dzisiaj na blogu rozpoczynam długo oczekiwany przez Was cykl wnętrzarsko-remontowy, w którym znajdziecie całe mnóstwo porad, inspiracji, a także sposobów na metamorfozę poszczególnych pomieszczeń. Po co to wszystko? Ano po to, aby pomóc Wam stworzyć dom komfortowy, funkcjonalny oraz taki, który wywołuje uśmiech na samą myśl o nim. Uważam, że dom ma ogromne znaczenie, a stworzenie go takim, aby czuć się w nim dobrze, jest absolutnie kluczowe do odczuwania szczęścia. To co, zaczynamy? Na dobry początek przedstawię Wam moją sypialnię. Tak wyglądała przed metamorfozą. Przyznam, że pierwotnie nie poświęciłam jej zbyt wiele uwagi. Szaro-białe ściany, przypadkowe aranżacje ścienne i do tego brak aranżacji okien strychowych sprawiły, że sypialnia wydawała się pusta, bezosobowa i monotonna. Brakowało mi w niej koloru, wyrazu i poczucia przytulnej oazy. Narzekaliśmy także na uporczywe naświetlenie, które sprawiało, że temperatury sięgały rekordowych granic. Długo zastanawiałam się, jak chciałabym, aby sypialnia wyglądała finalnie i ostatecznie inspiracją okazały się amerykańskie filmy w połączeniu z aktualnymi trendami. Zresztą zobaczcie sami.
You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul.
Pierwsze, co z pewnością rzuciło Wam się w oczy, to na pewno ściany. Czy pamiętacie, kiedy opowiadałam o trendach wnętrzarskich bieżącego roku? Wspominałam wówczas, że po latach dominacji minimalizmu zaczynają coraz głośniej przeważać odważniejsze połączenia faktur, kolorów i wzorów. W sypialni postanowiłam zaszaleć i chociaż początkowo planowałam wytapetować tylko jedną ścianę, to ostatecznie wzór spodobał mi się tak bardzo, że ozdobiłam nim całą sypialnię. Żałuję, że nie nagraliśmy relacji w trakcie metamorfozy. Jest to moja pierwsza tapeta w karierze i bałam się, że możemy mieć z nią nie lada problem. Tymczasem cały pokój został wytapetowany w zaledwie jeden dzień. Zdecydowałam się również na lustra w złotych ramach. Lustra na ścianach to nie tylko efektowna dekoracja, ale także doskonały sposób na optyczne powiększenie wnętrza oraz wpuszczenie do niego światła, co szczególnie sprawdza się na skosach i w zakamarkach. Kolejna zmiana dotyczyła okien balkonowych. Mamy środek lata, więc ciężkie szare zasłony ustąpiły miejsca lekkim, zwiewnym tkaninom.
Ale prawdziwa zmiana dotyczy okien dachowych. Doprawdy nie mam pojęcia, jak przez ostatnie 6 lat przeżyliśmy z prażącym słońcem od samego świtu. W końcu znaleźliśmy doskonałe rozwiązanie w przypadku okien dachowych w postaci Velux Active. Pierwszą odczuwaną zaletą tego systemu jest przede wszystkim znaczny spadek temperatury. Ale to nie wszystko. Wiecie, że uwielbiam urządzenia, które są innowacyjne i które realnie zmieniają jakość naszego życia. Velux Active to przede wszystkim inteligentne sterowanie. Na czym ono polega? Cały system bazuje na danych z czujników jakości powietrza oraz aktualnej pogodzie, dzięki czemu system samodzielnie zarządza oknami oraz roletami Velux. Zapewnia nam to automatyczną wentylację pomieszczenia 3 razy dziennie, ochronę przed nagrzaniem, a także ochronę przed CO2. System działa automatycznie, ale oczywiście jeśli chcemy nim sterować, możemy z pomocą aplikacji w smartfonie albo poprzez manualne sterowanie. Po montażu systemu w sypialni od razu kupiłam i zamontowałam to samo rozwiązanie w pokoju chłopaków. Zmieniając aranżację sypialni, nie mogłam pominąć także nakrycia łóżka. Wybrałam delikatną narzutę, ale w energetyzującym kolorze Living Coral, kolorze przewodnim bieżącego roku. Ciepły kolor Living Coral doskonale kontrastuje z kwiatowymi ścianami. Mam nadzieję, że moja odwaga w metamorfozie sypialni zainspiruje Was do podobnych przemian. Więcej o zmianie tego wnętrza przeczytacie na blogu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high.